Takie szczególne miejsce wśród uzależnień behawioralnych zajmują zaburzenia związane z korzystaniem z internetu i z tak zwanych nowych technologii, które umożliwiają nam właśnie korzystanie z internetu. Wiadomo, że ponad pięć miliardów ludzi na całym świecie, czyli ponad sześćdziesiąt pięć procent populacji, posiada dzisiaj co najmniej jedno urządzenie, które umożliwia korzystanie z internetu. Niestety dzisiaj problemy związane z internetem dotyczą najczęściej młodych ludzi, którzy stali się niewolnikami i zakładnikami nadmiernego, niekontrolowanego korzystania z tych wcześniej wspomnianych nowych technologii, które dają im dostęp do internetu, a szczególnie dostęp do mediów społecznościowych i do różnego rodzaju gier wideo. Tak patrząc historycznie na, na problem internetu, trzeba pamiętać, że takie pierwsze pierwowzory obecnych komputerów pojawiły się w latach pięćdziesiątych ubiegłego stulecia. Pierwsze fragmenty sieci to jest koniec lat sześćdziesiątych ubiegłego stulecia. Pierwsze e-maile to są lata siedemdziesiąte, a lata, koniec lat osiemdziesiątych to jest powstanie stron internetowych, tych stron W W W. Internet jest bardzo przydatny, bardzo korzystny, dlatego że daje całą masę różnego rodzaju gratyfikacji. Po pierwsze, człowiek uzyskuje bardzo łatwy, bardzo prosty dostęp do różnego rodzaju informacji. Jednocześnie jest coś takiego jak poczucie przynależności do wirtualnej społeczności. Właściwie cały świat stoi przed nami otworem. Dzięki internetowi możemy podtrzymywać różnego rodzaju relacje interpersonalne z, ze znajomymi, z przyjaciółmi. Możemy przeżywać różne ciekawe doświadczenia estetyczne. Mamy też możliwość zarabiania pieniędzy, robienia zakupów, no oczywiście rozrywka i tak dalej, i tak dalej. Także te wszystkie korzyści wpływają na to, że tak łatwo dochodzi do uzależnienia. Z jednej strony mamy korzyści, a z drugiej strony właśnie mamy coś takiego jak uzależnienie. I taki termin uzależnienie od internetu został użyty po raz pierwszy w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym piątym roku. Natomiast W podobnym czasie pionierka badań nad internetem, pani profesor Kimberly Young, wyróżniła pięć podtypów zachowań, które spotykamy w uzależnieniu związanym z komputerem. I to z jednej strony będzie erotomania internetowa, czyli oglądanie różnych filmów, różnych zdjęć o charakterze pornograficznym, uczestniczenie w czatach i tak dalej, i tak dalej. Socjomania internetowa, czyli uzależnienie od internetowych kontaktów społecznych. Dalej to będzie udział właśnie w takich różnych chatroomach, to będzie będą grupy dyskusyjne, to będzie korzystanie z, z poczty elektronicznej i taka osoba będzie starała się robić wszystko, żeby mieć dostęp stały do internetu i tym samym mieć możliwość utrzymywania tych relacji. Są na przykład takie osoby, które dziennie otrzymują po kilkaset e-maili w ciągu tego jednego dnia i, i podobną ilość wysyłują, wysyłają do, do swoich różnych znajomych. Kolejna rzecz to jest uzależnienie od sieci internetowej, czyli uzależnienie od właśnie gier sieciowych, hazardowych, od, gdzie, gdzie mamy różnych przeciwników czy uczestników tego grania nawet na, na, na różnych kontynentach i możemy sobie grać. Jednocześnie tutaj możemy uczestniczyć dzięki tej sieci internetowej w różnego rodzaju aukcjach, dokonywać zakupów i tak dalej, i tak dalej. Kolejne no, taka, takie zachowanie wiąże się z pewnym przymusem pobierania informacji. Są osoby takie, które ciągle poszukują nowych informacji, przeszukując tysiące baz danych. No i pozostaje uzależnienie od samego komputera, czyli uczestniczenie w różnego rodzaju grach, ale na komputerze. Jeżeli byśmy szerzej popatrzyli na te możliwości uzależniania się, no to jeszcze przecież możemy spotkać osoby, które są uzależnione od blogów, a także jako formę uzależnienia można potraktować i hakerstwo internetowe. Szacuje się, że problem uzależnienia od internetu dotyczy około sześciu procent światowej populacji, ale są takie miejsca, jak na przykład kraje Bliskiego Wschodu, gdzie ten procent dochodzi nawet do dwunastu procent populacji. A rozpowszechnienie problemu związane jest oczywiście z dostępnością internetu oraz z jakością życia.
No ten internet, nowe technologie, media społecznościowe, one w istotny sposób, bardzo radykalnie zresztą zmieniły sposób, w jaki się komunikujemy i w jaki żyjemy. Kiedy mówimy o zaburzeniach e, korzystania z internetu czy o uzależnieniu od internetu, to musimy pamiętać, że człowiek nie uzależnia się od urządzeń czy sprzętu, ale od funkcji czy aplikacji, do których te urządzenia dają jemu dostęp. I te nowe, te nowe technologie no, w istotnym stopniu przyczyniają się do rozwoju uzależnienia poprzez to, że dają bardzo prosty, bardzo łatwy dostęp do różnego rodzaju aplikacji. I stąd, jeżeli mówimy o nowych technologiach, to mamy na myśli nie tylko, tak jak to było przed laty, komputery stacjonarne, ale w tej chwili mamy laptopy, mamy notebooki, mamy tablety, mamy smartfony, które najczęściej ostatnio służą korzystaniu z internetu, czy też mamy telewizory, które mają dostęp do sieci i również pozwalają na korzystanie z mediów społecznościowych czy z gier wideo. Niepokojące jest szczególnie to, że te nowe technologie no, są najczęściej w rękach bardzo młodych ludzi i one powodują, że ci młodzi ludzie w sposób niekontrolowany korzystają z internetu, że z tego powodu, że tak wiele czasu spędzają w internecie, mają ograniczone zdolności coraz bardziej do zarządzania swoim czasem. No, pojawia się zupełnie różny styl życia. Bardzo często temu korzystaniu z tych nowych technologii i czy przez nie z internetu towarzyszą zaburzenia snu. Badania mówią o zwiększonym ryzyku rozwoju depresji. No i alarmuje się o rosnącej liczbie samobójstw wśród nastolatków i zaczyna to być już traktowane jako taki światowy problem zdrowotny. Kolejny problem stwarzają gry online i gry offline. No niestety wpływają one bardzo często, z jednej, znaczy z jednej strony Mogą wpływać korzystnie na kształtowanie się funkcji poznawczych u młodych ludzi, jednak zbyt często wykorzystywane kształtują taką negatywną orientację wobec rzeczywistości, powodując wzrost agresywnych zachowań u dzieci i młodzieży. No niestety z, te, z powodu tych gier agresja staje się akceptowanym i normalnym elementem życia. Też dochodzi do takiego emocjonalnego odwrażliwiania się na przemoc, czy powodują one obojętnienie wobec agresji, wobec przemocy. No i niestety w wielu przypadkach takie nadmierne angażowanie się w gry uniemożliwia praktycznie normalne funkcjonowanie w życiu. Ja miałem osobiście ileś przypadków, kiedy rodzice przychodzili z młodym człowiekiem, który bardzo długo, bardzo dobrze się uczył i nagle coś zaczęło się z nim źle dziać. I dopiero później wyjaśniło się, że on zamiast zajmować się nauką, on poświęcał praktycznie cały swój czas na uczestniczenie w różnego rodzaju grach. Wyzwolenie się czy zaprzestanie tego grania jest szczególnie trudne, kiedy mamy do czynienia z grami online, gdzie, gdzie młody człowiek jest członkiem jakiegoś zespołu, jakiejś drużyny i stara się, no, znaczy jest mu niezwykle niezręcznie, czy głupio, czy wstyd zaprzestać korzystania, dlatego że wtedy jego koledzy z drużyny czy z grupy tracą. No i jeszcze takim kolejnym problemem jest ostatnio cała dyskusja nad tym, czy tak zwany sport elektroniczny, który jest formą rywalizacji pomiędzy zawodnikami w grach komputerowych, może być w niektórych przypadkach traktowany jako uzależnienie. Czy można, można ten e-sport traktować na równi z innymi dyscyplinami sportowymi? No oczywiście to jest cały czas przedmiotem dyskusji. No, zastanawiając się nad tym, jak pomagać osobom właśnie z problemem uzależnienia czy z zaburzeniami korzystania z internetu, czy z graniem, no musimy pamiętać, że występuje tutaj taki bardzo specyficzny problem, ponieważ Te osoby, szczególnie młodzi ludzie, nie bardzo potrafią kontaktować się twarzą w twarz, dlatego że są przyzwyczajone do obcowania z ekranem, do porozumiewania się z otoczeniem za pomocą klawiatury. Jeden z moich przyjaciół opowiadał, będąc w Stanach w takim ośrodku leczenia młodych osób, to co zwróciło jego ogromną uwagę, że młodzi ludzie, z którymi on tam rozmawiał, utrzymywali z nim odległość taką, jaką się utrzymuje, jeśli chodzi o ekran, czyli bardzo, bardzo blisko, że są to te osoby nie bardzo potrafią wyczuć taką odległość. Dla nich ona była naturalna, on po prostu się no, nie najlepiej czuł przy takiej odległości w rozmowie z tą drugą osobą. Kolejną rzeczą jest to, czy można od takich osób wymagać całkowitej abstynencji. No, oczywiście, że nie można. Dzisiejsze czasy to jest no, era komputera. Dzisiaj właściwie wszystko może odbywać się poprzez internet, dzięki komputerowi. No i w związku z tym odstawienie tego komputera całkowicie nie jest możliwe. Natomiast wysiłki, jeśli chodzi o pomaganie tym osobom czy ich leczenie, powinny się koncentrować na nauczeniu takiej osoby no, prawidłowego korzystania z komputera, znalezienia czasa, czasu zarówno na komputer, jak i na inne czynności. Czyli zmiana sposobu korzystania z komputera. No jednocześnie, kiedy mamy do czynienia z tego typu pacjentami, powinniśmy się im bardziej dokładnie przyjrzeć, bo często mamy do czynienia z osobami, które jednocześnie cierpią na fobię społeczną. Osoby, które mają problemy z takim bezpośrednim kontaktowaniem się z innymi ludźmi i dlatego wybrały bezpieczną bardziej dla siebie formę korzystania i kontaktowania się poprzez internet. Często też mamy do czynienia z zaburzeniami nastroju, jak również no, często tego typu problemy pojawiają się u osób, które mają skłonność do innych uzależnień, do innych uzależnień.
No, u nas nie jest to jeszcze specjalnie taka pomoc rozbudowana, natomiast ona jest dość powszechna w Azji, w Chinach, Japonii i w Korei, gdzie powstają takie specjalne obozy odwykowe dla uzależnionej młodzieży, gdzie nie ma dostępu do technologii cyfrowej. W specyficzny sposób postępuje się z młodymi uzależnionymi od internetu osobami w Chinach, które umieszczane są na wniosek rodziców w specjalnych obozach. Obozy te mieszczą się najczęściej na terenie obiektów wojskowych. Panuje tam wojskowa dyscyplina, a terenu pilnują strażnicy. Czy można to nazwać leczeniem? Myślę, że nie. Z kolei w Korei Południowej no też mamy coś takiego jak detoks cyfrowy, gdzie młodzi ludzie są umieszczani w, czy trafiają do różnego rodzaju ośrodków, ponieważ tam ten problem jest traktowany jako poważny problem zdrowotny. No i w takich ośrodkach, oprócz psychoterapii, te osoby mają szansę na kontynuowanie nauki. Zresztą podobnie jest w takich, na takich obozach w Japonii, gdzie pobyt jest całkowicie dobrowolny. W trakcie takiego pobytu osoby są zachęcane do różnych innych aktywności, no i też uczestniczą w różnego rodzaju oddziaływaniach psychoterapeutycznych, takich, jakie praktycznie no, są stosowane w stosunku do innych uzależnień, takich jak, jak, jak na przykład zaburzenia uprawiania hazardu. No i trzeba pamiętać też, że pod koniec lat dziewięćdziesiątych ubiegłego stulecia pojawiły się grupy anonimowych internetoholików, czyli osób, które mają problem z internetem i które pracują według programu dwunastu kroków zapożyczonych od anonimowych alkoholików. No, są też jeszcze różne inne grupy dla osób z tego typu problemami, jak na przykład anonimowi uzależnieni od, od technologii. Także członkami tych grup są osoby uzależnione od różnych form technologii i, i takiego kompulsywnego korzystania z urządzeń elektronicznych. No i mają pomóc tym osobom w opanowaniu tych kompulsywnych, problemowych zachowań.